W tym filmie wyjaśnię Ci, jak żyją ludzie na północy Europy i jak przystosowują się do ekstremalnych warunków klimatycznych. Dowiesz się, jakie wyjątkowe wyzwania niesie ze sobą zimny klimat i jak ludzie dostosowali swój styl życia do tych warunków. Północ Europy jest znana ze swoich niskich temperatur, szczególnie zimą. W wielu regionach temperatury często spadają poniżej zera. W niektórych miejscach słońce świeci tylko przez kilka godzin dziennie, co znacznie utrudnia życie. Ludzie muszą dostosować się do tych ekstremalnych warunków, aby przetrwać. W północnych regionach Europy domy są budowane tak, aby zatrzymywać ciepło. Mają grube ściany i specjalne dachy, które odprowadzają śnieg. Okna są zwykle podwójnie szklone, aby utrzymać ciepło wewnątrz. Dzięki temu pomieszczenia pozostają ciepłe nawet przy mroźnych temperaturach na zewnątrz. Żywienie na północy Europy często zależy od warunków klimatycznych. Ryby i dziczyzna, takie jak mięso renifera, są ważnymi źródłami pożywienia. Często spożywa się też ziemniaki i różne rodzaje zbóż podczas zimnych miesięcy. Jednak ze względu na krótkie lato, wybór świeżych produktów jest ograniczony. Tradycyjne ubrania na północy Europy są specjalnie przystosowane do zimnej zimy. Często wykonane są z grubych wełnianych lub futrzanych materiałów, które chronią ciało przed zimnem. Buty, czapki i rękawice są niezbędne, aby utrzymać ciepło. Ten strój rozwijał się przez wieki i stanowi ważną część kultury. Polowanie i rybołówstwo odgrywają ważną rolę w życiu ludzi na północy Europy. Dostarczają nie tylko pożywienia, ale także surowców do produkcji ubrań i narzędzi. Polowanie na zwierzęta takie jak łoś oraz łowienie ryb w licznych jeziorach i rzekach to tradycyjne zajęcia. Zawody te często są powiązane z trudnymi warunkami zimowymi. Kolejną cechą życia na północy jest ekstremalna ciemność zimą i jasne światło dzienne latem. W niektórych regionach przez wiele miesięcy nie ma słońca, co stanowi duże wyzwanie dla mieszkańców. Latem natomiast zdarzają się dni, kiedy słońce prawie nigdy nie zachodzi. Te zmiany wpływają na codzienne życie i kulturę ludzi. Na północy Europy wiele osób mieszka w małych, odległych społecznościach. Te wsie są często oddalone od siebie i otoczone lasami oraz górami. Życie w takich miejscach wymaga ścisłej współpracy mieszkańców. Często są od siebie zależni, aby wzajemnie się wspierać przy trudnych zadaniach.
Wykorzystanie zasobów naturalnych jest na północy Europy szczególnie ważne. Drewno z lasów, ryby z jezior i rzek oraz stada reniferów dostarczają cennych materiałów. Zasoby te są potrzebne w wielu dziedzinach życia, od jedzenia, przez ubrania, aż po budownictwo. Nawet dziś zrównoważone gospodarowanie zasobami odgrywa dużą rolę. Kultura na północy Europy jest ściśle związana z naturą i ekstremalnymi warunkami klimatycznymi. Święta i tradycje często wiążą się z porami roku i polowaniem. Wiele form sztuki, takich jak muzyka i taniec, ma swoje korzenie w dawnych zwyczajach. Te kulturowe szczególności stanowią ważną część tożsamości ludzi na północy.